Jo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w kolejnym odcinku z wykluwania jajek w Pokemon Go. No i tradycyjnie w naszej serii każde pięćset łapek w górę to będzie jedno jajko w kolejnym odcinku z Pokemon Go. A tymczasem, nie przedłużając, <laughs> zaczynajmy! I znajdujemy się koło kościoła, czyli największego spawnu poksów w mojej wsi. Ale zobaczymy, czy najlepszego spawnu, zobaczymy, co się zaspawniło dzisiaj pod kościołem. Uwaga, co, co my tu mamy? Wow! Kuba, Exeggutor!
Ja pierdzielę.
Ej, ale żeśmy kozacko zaczęli dzisiejszy odcinek. No, za taki odcinek to łapa w górę to, to mało, to jeszcze subskrypcję musicie dorzucić. <laughs> Idziemy po skubańca, ja pierdzielę, i to zaraz koło nas jest. Także dzisiaj spotykam się z tym poksem drugi raz i pierwszy raz go będę miał okazję złapać. Także zobaczmy, Exeggutor. Ile ma twój? Pokaż, Kuba. Łopanie, jaki kozak! dwa tysiące prawie C P! A mój ma tysiąc osiemset dwadzieścia jeden. Także też mam kozaka. Czyli widzicie, odcinek zaczyna się epicko, moi drodzy. Nie wiem, jaką malinkę mu dać. Chyba dam mu taką malinkę, żebym go mógł w ogóle złapać, bo u mnie krucho z pokebolami jest. Chociaż w sumie mam jedenaście ultraboli. Po dwadzieścia trzydzieści innych tych Great Balli, pokeboli, takich tam. Także nie jest źle, bywało gorzej.
Jest!
Kolega go złapał. Także zaraz dowiemy się, jakie ma kolega I V, bo on ma jeszcze taki level, że ma losowe I V oraz ataki. Także zobaczymy, czy jemu się udały.
Kur...
Także poch-, pochwal się, jakie I V. Czy będzie najlepsze I V?
Kurde, najgorsze.
Kurde, no najgorsze. A ataki jakie masz? Pochwal się nam.
Um, już ci mówię. Bullet Seed i Solar Beam.
Czyli całkiem dobre. Do, najlepszy super atak masz. Chyba najlepszy, bo nie wiem, czy zmienił się jakoś moveset Exeggutorowi, bo no tego pana nie widuje się zbyt często, a jest to bardzo dobry Pokémon. A zobaczymy, jakie będzie miał mój staty. Mam nadzieję, że bez of D M. Tylko mi nie ucieknij, synu. Łapiemy ananasy. Czy będą trzy ananasy? Czy będą trzy ku... <laughs> Uwaga, kurde, znowu y, te ekscelenty mi nie chcą siąść. Ale za to dobre Pokemony John Hank nam tutaj, y, wiecie, wczoraj żeśmy go zrąbali, zrypali żeśmy go. To, to dzisiaj nam takie Pokemony dał, że ja pierdzielę. Exeggutor na początek odcinka to jest to. Y, Psychic, najlepszy psychiczny atak oraz Bullet Seed. Teraz jakie I V, moi drodzy? Y, też najgorsze, o kurde.
Słabo.
Ale za to bardzo dobry Pokemon i z bardzo dobrym C P, także ten Pokemon mimo słabego I V będzie sobie jakoś radził, na pewno będę go używał. Tutaj zapuszczony Lur, tego pana znamy, pozdrawiamy. Aha.
No i fajnie.
I co my tu jeszcze mamy na sightingsach? Mamy Chikorite, jest ona również koło kościoła, ale ona chyba jest tam dalej troszkę, więc mi tutaj nie złapie, zaraz po nią pójdziemy. Mamy też Aipoma. Aipoma w sumie też trochę warto zbierać, jeśli chcecie uzbierać Pokédex ze wszystkich generacji, bo on w przyszłych generacjach ma swoją ewolucję. Niewiele się wizualnie różni, ma tylko dwa ogony i jest trochę większy, ale, ale jest. <laughs> Będziecie mieć do Pokédexu. Także jak widzicie Aipoma, to możecie z tego złapać. Także uwaga, srubu dubudu.
Znowu nic, żaden y, bonus tutaj nie trafiony, ale spokojnie, wyszedł, więc mamy szansę to naprawić. Uwaga, Great Ball i proszę państwa, pum, purum, pum. No znowu poprzeczka, no ja pierdzielę, no. Trzeba będzie jakiś ten challenge zrobić na Excellenty, nie? Żeby sobie poćwiczyć. Znowu wyszedł, ej. To on będzie chciał, żeby go trafić z Excellenta. Uwaga, jeszcze raz Great Ball, tylko żebyś mi teraz nie uciekł, Francuzie. Jest Excellent, mówiłem. Czekał, po prostu czekał, aż trafię tego Excellenta normalnie. Ale i tak wyszedł, ej, panie, co to? Teraz muszę mu trafić Excellenta, ale z Ultra Ballem. Tak być nie będzie, żebym ja, kurde, nie złapał na Excellencie Poxa. I proszę państwa, i złapałem go. Znaczy jeszcze go nie złapałem, ale Ultra Ballem, no to już raczej nie ma szans na ucieczkę. Bo ma trzysta pięćdziesiąt C P, Ultra Ball, Excellent. No i moi drodzy, złapał się, tak jest, mistrz Excellentów jest tylko jeden. Tylko po prostu forma nie ta. <laughs> Ale spokojnie, pracuję nad formą. Jak widzicie, całkiem dobrze mi idzie. Scratch Swift, no to jakiś taki egzotyczny moveset. I uwaga, najgorszy I V. Także co, lecimy po Chikorita. A, w sumie zobaczmy sobie tego gyma, bo jest żółty, to może się dorzucę tutaj. Y, mogę się dorzucić, nie mogę się dorzucić, jest szósty level, o kurde. Hitmonlee, Snorlax, Vaporeon, Vaporeon, Omastar, to jest dopiero fajny Pokémon. I tutaj tego pana znamy z Lurka, także pozdrawiamy jeszcze raz. No i jeszcze Tyranitar, no to tego pana nie znamy. <laughs> Także Overwatchek nadchodzi. Więc tego pana z Tyranitarem nie znamy, ale pozdrawiamy i pozdrawia go seria Overwatch. Hmm. <laughs> W ogóle ktoś zapyta, dlaczego w maju noszę kurtkę, bo nie wiem, czy widać to na kamerze, ale normalnie sypie dzisiaj śnieg, a jak widzicie tutaj, o ile widzicie, filmik nagrywamy dziewiątego maja i normalnie dziewiątego maja u nas pada śnieg. Normalnie jakiś Armagedon się odpierdziela teraz, w tym dwa tysiące siedemnastym roku. Także malinkę mu podałem, teraz kwestia tylko trafić tego Excellenta. Uwaga, czy, czy siednie, czy nie? Coś czuję, że nie siednie, bo mi ślizga ekran, no. Bo mam cały mokry z tego śniegu, trzeba go będzie wyczyścić, ale raczej nie wyjdzie Chikorita, bo ma tylko pięćdziesiąt osiem C P, to się złapie za pierwszym razem, no dokładnie tak jak mówiłem. Mimo że dzisiaj okularów nie mam, to też się nie mylę. <laughs> No ale kolega ma. Pokaż się ładnie. Widzicie, kolega ma, także wiecie, ta mądrość spływa na mnie. <laughs> Uwaga, jakie I V. No i lepszy I V! Atak! I bez of them piętnaście na piętnaście atak. Ma najlepszy atak, kurde, szkoda, że ma takie słabe C P. Kolega sobie postanowił tego Executora podnieść, bo w sumie ma dosyć duże C P, więc dużo power-upów tutaj nie zużyje. A w sumie nie ma takiego zbytnio ofensywnego Pokemona, więc na pewno mu się ten Executor przyda. Czyli jak widzicie, John Hank dzisiaj się postarał.
Dobra.
Więcej candy nie ma, nie?
E, Candy mam, ale szkoda mi Stardusta.
Szkoda mu.
Szkoda mi.
A my zobaczymy sobie na mój plecak, jakie jajco mamy zainkubowane. Mamy zainkubowaną piątkę i wbitą na niej cztery przecinek jeden kilometra, także za chwilkę powinna się wykluć. A z Pokestopu dostawiliśmy dwójkę. Także w sumie fajnie, bo z dwójki wydaje mi się, że są lepsze dropy jak z piątki.
Geodude. Więc robimy golema.
I tak jak kolega przed chwilą powiedział, Geodude. A kolega się z tego będzie cieszył, bo będzie robił golema dzisiaj. Czy będzie miał mocnego? <laughs> Ja też sobie chętnie złapię, bo mam sto procent I V Geoduda. Także spodziewajcie się na dniach takiej ewolucji właśnie. I mamy Geoduda. Zobaczmy, aha, na gym sobie nacisnąłem, ale Geodude dalej jest, także fajnie. I zobaczmy, jakie C P. sześć siedem pięć, całkiem, całkiem dobry. Chociaż nie wiem, czy to jest takie bardzo dobre podniesienie jak na tego Pokemona. Ciężko mi stwierdzić, bo jak jest na zielono z Pokebola, to raczej, raczej będzie taki, taki se. Albo będzie miał słabe I V, to się zaraz zobaczy. No nie, trafiłbym Excellenta, nie kłopej mi tego Pokebola. Pieruna jasnego. Proszę bardzo, ekscelencik, forma wraca, moi drodzy, forma wraca. Z reguły mam tak, że jak trafiam Excellenta, to mam praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że się Pokemon łapie. Najgorsze I V, tak jak myślałem. Czyli te okulary kolegi działają. <laughs> Kolega robi ewolucję swojego Gravelera, bo złapał sobie przed chwilą ostatniego Geoduda. I ten właśnie Geodude ma dziewięćdziesiąt osiem procent I V około. Atak, defensywa i piętnaście na piętnaście.
piętnaście.
Także dwa najważniejsze staty ma. I zobaczymy, jaki mu tutaj, y, G, nie Geodude, tylko Golem, jaki mu tutaj wyjdzie. Zobaczmy. Pewnie najlepsze ataki.
Tam, tam.
Fajnie, jakby mi siadł na ten sto procent I V najlepsze ataki, to bym się bardzo cieszył. Miałbym endgame Golema.
John Hank.
Johnny Hanke, postaraj się tu ładnie, bo zobacz, jak, jak się uśmiecha do ciebie ten golem. <laughs> Nic, tylko najlepsze ataki. <laughs> Także uwaga, chwila prawdy. Wielkopomna chwila i... Rock Throw Earthquake. Najlepszy masz normal atak, to na pewno. A Earthquake... Niby ten Pokémon jest typu ziemnego, ale Stone Edge jest najlepszym, po drugie chyba teraz atakiem w grze, albo po czwarte. Wiem, że jest bardzo topowy.
C P takie sobie.
Jakie C P? tysiąc sześćset pięćdziesiąt dwa, czyli taki dosyć przyzwoity. Trochę będzie problem z podniesieniem, nie?
Dokładnie.
<laughs> Bo Candy nie ma. Mówiłem, ostrzegałem, że pogoda jest dzisiaj jak Armageddon normalnie, że raz jest słońce, raz napierdziela śniegiem. I w końcu wymęczyliśmy piątkę, jest poród. Mamy to, moi drodzy. Zielona Góra, wzywamy was. <laughs> Co?
Co?
Ale to było głupie.
A.
Tak jak ten Pokémon, co się wykluł. <laughs> Mogłem coś mądrzejszego powiedzieć, to by może się coś dobrego wykluło. Jak coś czasem palne, to rany boskie. <laughs> Pozdrawiam mieszkańców Zielonej Góry. <laughs> Wzywamy was. Słońce i śnieg.
Fuck logic.
Fuck logic.
<laughs> Bark, zgłoś się do nas. <laughs> Zimno, strasznie zimno. Co to będzie? Co... <laughs> Zimno wszędzie, pruszy wszędzie. Co to będzie, co to będzie? I teraz zainkubujemy sobie tą dwójeczkę, co dostaliśmy z Pokestopu, bo ją szybko wyklujemy. A do tego poksy z dwójki wydaje mi się lepsze. No i ruszamy.
Tak jest.
A jest. Jest wieczór, jest jajko dwukilometrowe i zobaczymy, co będzie w środku. Miało być niby szybkie wykluwanie tej dwójeczki, ale jednak pogoda była tak okropna, że musieliśmy się tutaj pomęczyć troszkę. I uwaga, Nidoran! Nidoran samiec, jakie będzie tutaj miał I V. No generalnie ten Pokémon się będzie yy, przydawał <laughs> w kolejnych generacjach Pokémon Go. Uwaga, jaki stat pierwszy ma H P, czyli jest szansa, że będzie miał sto procent I V, bo jak ma najpierw H P, to może mieć sto procent I V, jak ma na początku defa, to już nie może mieć na przykład, nie? Następny atak, uwaga! Już myślałem, kurde, że sto procent I V. Już, już żem się napalił. A tymczasem to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę oraz subskrypcję za tego egzekutora. No i co? W najbliższych dniach będą akcje z widzami, także wbijajcie na grupę oraz na fanpage, gdzie rekrutuję widzów oraz informuję oczywiście o tego typu akcjach. A tymczasem ja się z wami żegnam. Aha, jeszcze Snapchat, Instagram, też tam zapraszam. Więc trzymajcie się, ziomeczki, widzimy się w komentarzach na dole. Cześć!